Odpowiem Wam teraz na kilka często zadawanych pytań. A pierwsze z nich, czy w automacie można prać wszystkie dywany? Otóż niestety nie. I tutaj nie będę Was czarował, że tak jest, ponieważ na pewno to jest uzależnione od tego, jakie szczotki mamy założone na automacie. I w momencie, kiedy mamy założone szczotki miękkie, czyli niebiesko-białe, możemy prać praktycznie wszystkie dywany, aczkolwiek trzeba się liczyć z tym, że dywany syntetyczne, te bardzo brudne, mocno zbite, niestety nie uda nam się doprać. Możemy oczywiście próbować prać trzykrotnie taki dywan, ale na ogół wyjdzie na to, że będziemy go jednak musieli położyć na ziemię i twardą szczotką ponownie go przejechać i przeczyścić. Jeżeli natomiast mamy twarde szczotki, czyli szczotki białe i są to szczotki nowe, nie będziecie mogli prać dywanów wełnianych, wysokich szagi, ani dywanów wiskozowych. Dopiero w momencie, kiedy szczotki się ułożą, gdzieś według mojej praktyki jest to ponad tysiąc metrów kwadratowych, będziecie mogli prać dywany wełniane, te maszynowe, ponieważ nie zalecam prania na pewno na, bia- na białych szczotkach dywanów orientalnych czy dywanów z jedwabiu. I tak to wygląda. Nie pierzemy też na naszych pralniach, nie pierzemy też na tym automacie takich naprawdę małych dywanów, bo to troszeczkę jest bezsens, za dużo się zużywa wody i urządzenie nie jest przygotowane, duże urządzenie nie jest przygotowane do prania małych szczotek. Kolejne pytanie, jak długo trwa pranie dywanów? No i tutaj mamy bardzo wiele czynników, bo przede wszystkim zależy, jaką damy chemię do prania, jakie mamy szczotki, jaki jest ten dywan, czy jest duży, mały, ale należy przyjąć, że średnio dywany w Polsce są trzy i pół metra kwadratowego, więc pranie takiego dywanu powinno trwać od trzech do sześciu minut. Kolejne pytanie, jakie często słyszę od Was, przepraszam, ale podeprę się tutaj kartką. Jakie jest zużycie wody? No trzeba przyjąć, że urządzenie, jeżeli byśmy włączyli je na godzinę, zużyje nam około tysiąca litrów wody, czyli wychodzi to mniej więcej na trzy i pół metrowy dywan między pięćdziesiąt a sto litrów wody na taki dywan trzy i pół metra kwadratowego, w zależności jak szybko puścimy posuw, jak, jak mocno będzie brudny ten dywan. No ale maksymalnie będzie to sto litrów. W Poznaniu woda ze ściekiem kosztuje w granicach za kubik, czyli za tysiąc litrów około szesnastu złotych, czyli wychodzi nam złoty sześćdziesiąt za wypranie takiego dywanu, jeśli chodzi o koszt samej wody, bo do tego musimy dodać chemię, do, musimy dodać czynsz, pracownika, prąd i tak dalej, i tak dalej, podatki i to wszystko. Ale myślę, że to jest i tak bardzo małe zużycie.
Kolejnym pytaniem, czyli jakie jest zużycie prądu? No, wszystkie silniki, które tutaj są na, na tym urządzeniu, a największy to jest myjka wysokociśnieniowa, czyli agregat, który ma trzy i pół kilowata. Razem tego wszystkiego mamy dziesięć przecinek dziewięć kilowatów. No, musicie sobie to przeliczyć sami, ile to wyjdzie tego prądu na godzinę. Każdy ma jakąś tam inną stawkę i teraz nie wiadomo, ile ten prąd w ogóle tak naprawdę kosztuje. Jak długo trwa wymiana szczotek i czy mogę zrobić to samemu? Oczywiście możecie zrobić to samemu. Szczotki wymieniamy samodzielnie, możemy przekładać z miękkich na twarde. W komplecie mamy jeden rodzaj szczotek, możecie sobie wybrać, czy to będą twarde, czy miękkie, aczkolwiek ja polecam szczotki twarde. Trwa to około dziesięć minut, wystarczy do tego jeden klucz nasadowy dziesięć milimetrów i sobie wymieniacie szczotki. Jak mam przygotować pralnię do automatu szorującego? Przede wszystkim musimy mieć miejsce na to, żeby nawet ten mały, ekonomiczny, który ma metr czterdzieści szeroko, szerokości i długości prawie trzy i pół metra. Ważne jest, żeby było miejsce dookoła, abyśmy mogli cały automat obchodzić i to, co wspomniałem, żeby zasilanie było od góry, od sufitu, wtedy jest najwygodniej. No musicie, musicie mieć przygotowany odpływ wody, żeby nie zawal-, nie zalewało Wam całej pralni. Musicie mieć przygotowane zasilanie elektryczne, czyli tak jak też już wspomniałem, trzydzieści dwa ampery na pięciu bolcach, też najlepiej umieszczone u góry, żeby było bezpiecznie. Uziemienie trzeba przygotować i dostęp e, oczywiście do wody. Nie może to być jakiś tam byle jaki, byle jaka stara rurka czy wężyk, który będzie strasznie ograniczał przepływ wody, tylko po prostu najlepiej trzy czwarte albo jeden cala e, dopływ wody na stałe podłączony do urządzenia bez żadnych e, przejściówek. Kolejnym pytaniem jest pytanie, czy automat można kupić na raty? Otóż firma Protima nie sprzedaje nic na ratę, ani nie daje żadnych leasingów, jednak współpracujemy z firmą leasingową e, Europejski Fundusz Leasingowy. Na naszej stronie internetowej w w w kropka protima kropka p l jest u góry podstrona leasing i tam znajdziecie wszelkie informacje, numer telefonu, maila do pani, która, pani Moniki Fity, która doskonale się zna na sprzedaży ratalnej, na sprzedaży leasingowej e, naszych maszyn. Kolejne pytanie, jaki jest termin realizacji i cena automatu? Ceny znajdziecie również na naszej stronie internetowej w w w kropka protima kropka p l w zakładce w podstronie oferta. Tam wchodzimy w pralnicę i tam wybieracie sobie model pralnicy. Jest podana cena, jest podany również termin. Chociaż termin może się wahać w zależności od tego, ile firma Protima ma w danym momencie zamówień, jednak trzeba się liczyć z okresem między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt dni na realizację zamówienia. Składacie zamówienie mailowo.
Wpłacacie dwadzieścia procent na podstawie faktury proformy i po prostu musicie czekać na realizację zamówienia. Oczywiście można skorzystać z naszego transportu, wówczas przywieziemy to urządzenie, zainstalujemy i przeszkolimy Was, jak z niego najlepiej korzystać i jak na nim prać dywany. I to by było wszystko z pytań. Jeżeli nasuwają Wam się jakieś kolejne pytania, na które tutaj nie udzieliłem odpowiedzi, serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną pod numerem telefonu sześćset sześć sto czterdzieści sto trzydzieści pięć lub zadawać pytania mailowo biuro małpa protima kropka p l.
Protima. Zadbamy o Twój biznes.